Od piątku do niedzieli na katowickim rynku można było zagrać w szachy. Na placu centralnym mogliśmy znaleźć stanowiska ze standardowymi szachami, ale też pięć szachownic w rozmiarze X X L. Były też warcaby oraz jenga.
Jak idzie partia szachów?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, no a dlaczego, dlaczego warto grać w szachy?
Koncentracja, myślenie, skupienie, no uczymy się.
Jesteście amatorami, zawodowcami? Dłużej gracie już?
Amatorami ja gram chyba pierwszy raz od pięciu lat, jak nie więcej. <laughs>
I to stwarza problem, jeśli ma się taką przerwę dużą?
No na pewno, pewne ruchy i czasem pewne yy, zasady się zapomina, no, podstawowych czasem, no ale wystarczy pograć i będzie.
I w tej chwili z czym mamy największy problem na tej szachownicy?
Yy, no z zakończeniem tego, bo już tu siedzimy chyba z godzinę prawie.
Będziecie grać w domu? Partyjka?
Możliwe. Zobaczymy.
W ramach imprezy zaplanowano spotkanie z Jackiem Gajewskim, współautorem książek Mistrzowie Świata i ich czterysta kombinacji szachowych oraz Królowie sześćdziesięciu czterech pól. Gajewski przygotował specjalne quizy szachowe, a na zakończenie rozegrał symultanę z dwudziestoma chętnymi zawodnikami.
Dzisiaj niezwykła impreza na katowickim rynku. No takie jeszcze tutaj nie było, a gwiazdą w tle są szachy, tak?
Dokładnie. E, oczywiście przy tej imprezie szachy odgrywają e, pierwszoplanową rolę, podobnie jak e, tutaj mieszkańcy Katowic, e, iż przede wszystkim młodzież i e, dzieci, dla których ta impreza, i szczególnie amatorzy, dla których ta impreza jest zorganizowana, bo jest to impreza e, plenerowa i umówmy się, są to takie szachy am- amatorskie, nie, nieprofesjonalne, nie z sędzią, nie z zegarami szachowymi, a e, takie przyjemne szachy, żeby zachęcić do tej formy rozgrywki.
Wcześniej zadawał pan pytania mieszkańcom. No szczerze powiem też mieliśmy problem z odpowiedziami, więc kiedy powstały szachy?
Datuje się, że szachy powstały siódmy wiek przed, siódmy wiek naszej ery. Wywodzą się z Indii, następnie zostały, następnie były w Persji, przejęli je Arabowie i do Europy dotarły przez Półwysep Apeniński i Półwysep Iberyjski.
Jak jest w Polsce z szachami? To popularny sport?
No niestety tutaj trzeba e, powiedzieć, że z mojego e, doświadczenia nie jest z tym sportem tak różowo jak z innymi dyscyplinami i nie tak różowo jak z szachami, szczególnie w byłych krajach Związku Sowieckiego. Tam Czy jak bywam w, w Gruzji, czy na Łotwie, Litwie, Estonii, w Rosji, Mołdawii, Kazachstanie, tam rozstawione szachy i grupka kilku szachistów nikogo nie dziwi. Tu, tutaj na Śląsku może trzeba by się udać do Parku Śląskiego i tam zobaczyć amatorów królewskiej gry. Tak, tutaj na, na rynku nie, nie zdarza się to, także i w innych e, miastach. Dlatego też i e, ta impreza, żeby e, być może zaczną te szachy pojawiać się e, w plenerze.
Wakacyjne rozgrywki szachowe na katowickim rynku trwały od piątku do niedzieli. W trakcie wydarzenia była okazja, by poznać zasady gry w szachy pod okiem trenerów i animatorów, ale także zmierzyć się z osobami od lat grającymi w szachy.